Kroksów nie ma, ale puchar jest. Paweł Hadaś, tak.
Jest, mamy go.
<laughs>
<laughs> Nowa góra. Wszystko jest.
Na każdy dzień, na każdą pogodę. No, przede wszystkim gratuluję mocnego zwycięstwa. To już piąte poddanie yy, z rzędu. Mam nadzieję, że teraz nie staniesz się przewidywalny, bo to masz tylko wygrane przez poddania i jedną decyzję.
Nie no. Jestem z... jedną decyzję.
Tak.
No co, jestem wszechstronnym zawodnikiem, jak trzeba walczyć, to walczę w stójce. Nadarza się okazja do obalenia, to to robię. A jak mój przeciwnik zostawia rękę tak jak Aleksander, to staram się to wykorzystać. No. Trenuję przekrojowo, nie trenuję tylko i wyłącznie parteru, żeby być jednopłaszczyznowym zawodnikiem. Trenuję M M A, no i mam nadzieję, że to było widać. Sam jeszcze muszę zobaczyć na spokojnie tą walkę, ale wydaje mi się, że jest wszystko okej.
Było dobrze. Cały czas dążyłeś właśnie, bardzo często dążyłeś do klinczu. Chodziło o to, żeby zgasić jego ataki jako zawodnika taekwondo?
Wydaje mi się, że taka była taktyka Aleksandra, żeby dużo klinczować, kopać kolanami, mhm. bo z tego, co widziałem wcześniej, Aleksander dużo tego wykorzystywał w walkach. On szedł do klinczu, on szedł prawdopodobnie, żeby mnie zmęczyć, obkopać nogi. W tym klinczu czułem się dobrze, dużo też tego robimy u nas z chłopakami. Odpoczywałem, można powiedzieć, kontrolowałem to wszystko, starając się też zadawać jakieś pojedyncze kopnięcia i czekając na dalszy przebieg walki.
A powiem ci, bardzo łatwo weszło, po prostu zrobiłeś to od tak, jeżeli chodzi o poddanie.
To już zasługa Maćka Poloka i jego jiu-jitsu, które po, powolutku, powolutku chłoniemy od niego, no i jak widać są tego efekty.
Można powiedzieć, że Śląsk nie zawiódł dzisiaj, publika oczywiście.
No jak zawsze, jak zawsze za mną gdzieś jeżdżą, wspieramy się, walczy inny nasz klubowy kolega, to też to robimy. Staramy się wspierać, no i jak było widać, ten, to, ten doping był, słyszałem go. Bardzo im dziękuję, że, że przyjechali, że byli. No i tyle, no i tak mówisz, śląska siła.
Standardowo, standardowo wyszedłeś, czy był jakiś stresik? No bo jednak trochę inny.
Nie, nie, nie było żadnego stresu. Do końca to miałem taki corner, że do końca żeśmy sobie żartowali, aczkolwiek byliśmy skupieni na walce, byliśmy nastawieni na swoje. Tak ciężko przepracowałem okres przygotowawczy, że nie miałem się czym stresować, nie miałem nic sobie do zarzucenia, więc te wyjście do tego ringu na trzy razy po pięć minut to już sama przyjemność.
Tak na koniec powiedz, kiedy ostatnio w ringu walczyłeś? Czy w ogóle kiedykolwiek?
Yy, stójkę ogólnie trenuję na Paco Team Katowice, gdzie jest takiej samej wielkości ring. Może nie jest to klatko ring, ale jest ring, te liny nie są mi obce, więc czuję się i dobrze i w klatce, i w ringu.
Aha, właśnie, powiedz jeszcze o tych dwóch kopnięciach w krocze. Odczułeś to?
Pierwsze nie było mocne, drugie już, już odczułem, także suspensor przejął pewną część. Nie bolały krocze, bardziej bolała pachwina. Boję się o to, żeby teraz po walce nie było tak jak właśnie w Szkocji na turnieju, że naderwałem więzadła pachwinowe i póki co tego nie czuję, ale to jest jeszcze adrenalina.
No tak.
Mogę więcej coś powiedzieć za piętnaście minut.
Także gratuluję jeszcze raz wygranej.
Dzięki bardzo.
Powodzenia.